Cześć, jest z nami kolejny gość. Maciej, przedstaw się.
Cześć, jestem Maciek z firmy Armatus, generalnego przedstawiciela firmy BYD Pojazdy Użytkowe na terenie Polski.
Dobra, to trzy krótkie pytania do Ciebie. Czy Wasi klienci pytają już o ładowanie elektryków? Jak to dokładnie wygląda?
Oczywiście, że pytają. My oferujemy tylko i wyłącznie samochody elektryczne, więc ładowanie jest nieodzowną częścią całego ekosystemu.
Dobra, a jakie auta firmowe pasują do carportu z ładowarkami?
To myślę, że to jest kwestia uzgodnienia, bo my oferujemy samochody użytkowe różnych kategorii, samochody mniejsze, takie typowe vany, jak i większe podwozia do zabudowy. I jeżeli klient jest zainteresowany, możemy mu zaoferować kompletne rozwiązanie.
Dobra, powiedz mi, czy widzicie, że firmy chcą mieć własną infrastrukturę pod flotę?
Naturalnie uważam, że to jest nieodzowna część posiadania samochodu elektrycznego, zarówno jeżeli mówimy o osobach, które posiadają te samochody prywatnie, jak i o firmach, no, gdyż po prostu ładowanie jest tańsze na miejscu niż w sieciach zewnętrznych.
Super, dziękuję Ci bardzo za informację.